Tutaj kanał GraniePrzezMacanie. Zostałem poproszony w komentarzu o nagranie e, gry Minecraft w wersji prawdopodobnie androidowej. Niestety androidowej nie nagram, bo to jest normalny Windows na tym tablecie. Ale mogę nagrać zwykłego Minecrafta, wersję prawdopodobnie jeden osiem czy jakoś tak. Nie znam się, nie lubię Minecrafta, no ale e, specjalnie na potrzeby kanału, proszę bardzo, Minecraft. E, nie posiadam urządzeń wejść, wejścia, na przykład e, klawiatury, myszki, gamepada, więc na dotyku samym będę jechał. E, na dotyku oczywiście wydajność nie jest zbyt duża, no niestety trzeba jeszcze emulować właśnie myszkę i klawiaturę, ale jakoś tam grać się da. No właśnie, i pokażę jak. No, do tego muszę włączyć klawiaturę ekranową i do tego jeszcze e, aplikację tą Touch Mouse Pointer. Pokazywałem e, ją w poprzednim wideo. I teraz pokażę tą grę, jak się załaduje. No, załadowało. Hmm, dlatego wyłączę aplikację z muzyczką. Dobra. Ok. I teraz tak. Myszka, klawiatura. No i można grać. Single, New World, Play. <clears throat> Jesteśmy oczywiście w stanie używać e, chodzenia tam narzędzi różnych. Jesteśmy w stanie nawet na dotyku dzięki tej aplikacji do emulującej myszkę stawiać różne rzeczy. Pod prawym przyciskiem myszy, pod lewym oczywiście usuwać. No wydajność nawet ujdzie. Ustawienia to są e, grafiki na fast, tutaj większość powyłączane. Oczywiście gdybyśmy mieli gamepada albo klawiaturę, myszkę, wtedy można by to powłączać, by to jakoś wyglądało i chodziło. No ale niestety trzeba się ograniczać. Oczywiście jest też możliwość obrócenia. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze.
No, teraz powinno być widać. I oczywiście też można tak grać. Jeśli ktoś jest uzależniony od Minecrafta, no można i tak. Dobra, to by było na tyle. Gra pokazana. Myślę, że Minecraftowcy się ucieszą. Eee, jeśli któryś z nich nabyje oczywiście tego tableta z Windowsem, to może się zgłosić, podpowiem, jakie aplikacje są potrzebne. Chociaż prawdopodobnie wystarczy właśnie tylko ten e, emulujący myszkę ta aplikacja. No i tyle. Dziękuję za obejrzenie, subujcie, lajkujcie, no i cześć.